A! Czemu on mnie goni? Ja sobie tylko przechadzałem po świecie. Nie! Nie! To cię załatwi. Nie żyjesz! Oberwał! Ała, ała, ała! Dobra, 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 no. Uspokój się, człowieku. Znaczy, no. W połowie człowieku, nie? Bo ty jesteś w ogóle czym? No. Powiedz mi w ogóle, jak powstałeś, bo są święta i chcemy sobie pogadać, no, no. A ty w ogóle weź się jakoś ogarnij, co se latasz, nie no. Hero, weź, no niby z ciebie taki bohater, że hero, ale ty co? Co ty w ogóle tu wyrabiasz? No tylko se łazisz po świecie i nic nie robisz, ja cię próbuję zabić, no. A w sumie normalne rzeczy. O! O, dzięki. Ach, wspaniałe święta. Ach, Herobrine dają, ciastka spadają, wszystko jest gites, wszystko jest sweetes i dziury się wysadzają. Aha, aha, aha. Jakby co? Czekaj. Nie. Spawn point. Świąteczne rzeczy fajne są i kurza twarz. Ulala. Ulala la la. Ulala. Ulala la la. Herobrine tego nie zrobił. Yeah! Herobrine mogę ci zastąpić w rozwalaniu Steve'ów. Okej? Słyszysz mnie? Przekaż, krowo, przekaż to Herobrine'owi. Nie weź, nie uciekaj. Ty. No matko, co to jest? Krowo, przekaż Herobrine'owi, że go mogę zastąpić jakby co. Okej? Bo lubię wysadzać. Jak widzisz, wysadziłem sobie świat i siebie nawiedzam. I buduję sobie budowle, które mogą mnie przestraszyć, więc przekaż mu to, okej? No dobra, spoko, no to nara. I no, pozdrów Herobrine'a ode mnie. Ach, te dzieci, krowy, nie wiem, co to było.